No dzień dobry, z tej strony PeQe, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinku takim pogadankowym, podcastowym, tak więc jeżeli coś robicie, gracie, nie wiem, w Minecrafta, w Lola albo sprzątacie, to możecie tego słuchać w tle, a jak chcecie pooglądać, to tutaj coś leci. Tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia, nie ma to żadnego związku z odcinkiem. I takie odcinki będą pojawiały się co piątek o godzinie siedemnastej. Można powiedzieć taki podcastowy piątek. No i co, lecimy z dzisiejszym tematem, a mianowicie dlaczego nie będę, w nawiasie raczej, adminem. Najpierw może zacznijmy od tego, dlaczego nie jestem adminem. I najważniejszy powód to jest to, że nie ma M C G B. Słuchajcie, ja tak naprawdę zostałem adminem przez przypadek. I mówię to bez żadnej ściemy, zostałem przez przypadek tak naprawdę wchodząc na Gamesworld w dwa tysiące trzynastym czternastym roku, ja byłem tam gościem od pisania artykułów odnośnie gier MOBA, czyli LoLa. Wtedy się jeszcze zaczął pojawiać H O T S, yy, Heroes of the Storm, podczas którego, można powiedzieć tej alfy czy tam bety, poznałem Matiego. Mati mnie zaprosił na, no wtedy jeszcze TeamSpeaka, no i zaczęliśmy grać. W ogóle wtedy klucze były jakieś kosmicznie drogie, a Mati z racji na to, że miał stronę, to miał po prostu te klucze za friko od Blizzarda. Tak mi się wydaje, że za friko. Tak obstawiam, że dostał. Choć tego nie wiem. No ale wtedy zostałem zaproszony, zapoznałem się z Matim i z Inu. Jeżeli ktoś kojarzy Inu, to znaczy, że od dawna śledzi, powiedzmy, Gamesworld, albo to, co, <laughs> to, co było kiedyś. I powiem wam tak, ja wtedy nic nie wiedziałem o admin-, adminowaniu w Minecrafcie, o, o byciu w ogóle helperem, o sprawdzaniu. Zostałem tak naprawdę zrekrutowany, no bo w sumie spoko się dogadywałem z Matim. No i jakoś tak po prostu, jakby to powiedzieć, z przypadku <laughs> napisałem podanie, zostałem przyjęty i musieli mnie wszystkiego nauczyć. Sprawdzania, wpisywania komend i tak dalej. Czy byłem pojętnym uczniem? Nie wiem. Możliwe, możliwe, że nie. Natomiast tak się rozpoczęła moja przygoda z Minecraftem na tym serwerze, na M C G B. I tak się moja przygoda z adminowaniem raczej skończyła. Tak myślę przynajmniej. Dlaczego? I tu jest powód drugi. Mam za mało czasu na grę. Ze względu na to, że w obecnej sytuacji mojej życiowej, jakby to powiedzieć, to byłoby bardzo trudne, żebym oprócz pracy i rodziny znalazł jeszcze czas na grę w Minecrafta. I to jeszcze taką grę w stylu, wiecie, pilnowanie serwera, robienie nowych edycji, sprawdzanie graczy, czy, czy cokolwiek, no to byłoby bardzo trudne. Od razu podpowiem, ja bardzo lubię robić eventy dla graczy, bardzo lubię jakieś interakcje, bardzo lubię robić nowe edycje i tak dalej. To było super, jak się wpuszczało graczy i widziło, widziało się ich szczęście, można powiedzieć. Ale z drugiej strony, słuchajcie, to wymaga dużo czasu. Być takim adminem, no to jest praktycznie przebywanie sześć siedem dni w tygodniu na serwerze.
I tu nie żartuję, jeżeli zobaczycie moje stare filmy z dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku, no to one praktycznie wychodziły co dwa trzy dni i to były kompilacje właśnie złożone najczęściej z jednego lub dwóch dni. Nawet była taka seria Sprytny Cheater kiedyś. E, nie, przepraszam, nie sprytny cheater, tylko codzienny cheater, gdzie wyłapywałem codziennie chyba tam przez parę chyba tygodni, może tygodni to przesadziłem, ale przez kilkanaście dni na pewno wyłapywałem tam jakichś dwóch, trzech cheaterów dziennie. Od razu mówię, było ich o wiele więcej. Natomiast właśnie tutaj brak czasu na grę sprawia, że po prostu, ech, jakby to ładnie powiedzieć, no nie mam, no, no nie mam jakby, nie mam po prostu możliwości. Choćbym chciał, nie rozerwę się. Doba ma dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli uważacie inaczej, w sensie jeżeli uważacie, że można być adminem, to możecie się podzielić. W sensie to wyobrażam sobie, że ktoś może być jakby właścicielem serwera i mieć jakichś takich adminów, którzy by tym wszystkim zarządzali, ale wiecie, to trzeba dopilnować, tak? Trzeba dopilnować, bo później skargi graczy i tak dalej, to wszystko się, to wszystko się po prostu gdzieś tam, jakby to ładnie powiedzieć, to wszystko gdzieś tam się później kumuluje, nie? I później na przykład serwer może nie wyjść. Co do jeszcze jednego powodu, a mianowicie wypalenia. Słuchajcie, ja byłem adminem przez pięć i pół albo sześć lat, coś takiego. Trudno mi teraz sobie tak mniej więcej policzyć, ale słuchajcie, to był kawał czasu. Nie mówię, że złego, bardzo fajnego, ale wiecie, są takie etapy, ile już raz powiedziałem, ale wiecie, może ktoś liczyć. O, licznik, kalkulator jakiś tego, tego wyrażenia, ale wiecie. No ale wracając, wracając tutaj do tematu, a mianowicie, no bardzo dużo, bardzo dużo to czasu jakby w moim życiu zajęło. Fajnego czasu, natomiast człowiek przeważnie idzie dalej, tak? To jest tak z wszystkim w życiu. Najpierw idzie się do szkoły, w sensie do przedszkola, później szkoła zero, zero, tam zerówka, jeden, trzy, później cztery, osiem, tak? I następnie liceum, wiecie, tak co jakiś czas etapy w życiu się zmieniają. Człowiek ma mniej czasu, więcej czasu, zajmuje się bardziej fajnymi rzeczami, mniej, mniej ważnymi, no, no, no różnie bywa, tak? Tak naprawdę wiecie, no to wszystko, wszystko ma jakieś tam e, granice i jakby się tak mieli zajmować cały czas Minecraftem, to myślę, że was też by to znudziło. Zresztą, sami, sami wiecie, jak w, nawet te nowe edycje, tak? Nie można grać cały czas tak samo. Trzeba wprowadzać jakieś różne zmiany, poprawki i tak dalej. To też wymaga czasu, też wymaga jakiegoś tam, powiedzmy, pomyślunku, wymaga przetestowania. No wiele było takich sytuacji na M C G B, gdzie na przykład, o, to o jednej wam opowiem, że kiedyś, nie wiem, nie pamiętam w którym to było roku, ale był taki gość, że stawiając region na spawnie, nie wiem kto stawiał ten region, yy, chyba nie ja, ale możliwe, że ja, może Mati. To tak naprawdę nie jest istotne, czy ja, czy Mati, czy któryś z adminów.
E, ktoś nie dociągnął do ostatniej kratki i gość nam zalał spawna lawą i wodą i powstał taki kopiec, taka kupa cobblestone'a. No z perspektywy czasu śmiesznie to wspominam, ale pamiętam wtedy, że no, no było poirytowanie i to dosyć mocne, no bo wyobraźcie sobie, że robicie nową edycję, a tam to dosłownie bardzo krótko było, to było po paru dniach chyba. Dosłownie, no po prostu wszystko <laughs> jest zalane cobblestone'em na spawnie i wiecie, usuwanie tego było dosyć trudne, z tego co pamiętam. No i ogólnie wtedy na przykład były też inne jakieś włamy na serwer i tak dalej. Zresztą te filmiki gdzieś tam <laughs> myślę, że dalej są w sieci. No wiecie, było dużo fajnych akcji, ale też właśnie, tak jak mówię, cały czas wracam chyba do tego drugiego punktu najbardziej. Za mało czasu na bycie adminem. To jest chyba główny powód, dlaczego nie jestem. A teraz ta druga część odcinka, o wiele krótsza. Czy to się może zmienić? Czy mogę zostać jeszcze kiedyś adminem? Może, okej? Powiem tak, może. Wiem, że bardzo dyplomatyczny dzisiaj jestem, ale zrozumcie moją perspektywę. Ja nie wiem, co będę jeszcze w życiu robił tak do końca. W sensie mam swoje, powiedzmy, swoją pracę, swoją firmę. Ogólnie zajmuję się tym, co lubię. I to zajmuje, czy, czy nawet rodziną, to, to zajmuje trochę czasu, po prostu. Natomiast, jeżeli będę miał trochę więcej czasu, nie wiem, zmieni się mój tryb pracy, może, nie wiem, nie, w ogóle na przykład yy, w przyszłości nie będę musiał pracować, nie wiem, wygram w totolotka, <laughs> cokolwiek, to może bym został adminem. Ale od razu mówię, szczerze, szansa na to jest nikła. Natomiast jako fizyk, <laughs> muszę to powiedzieć, nie ma rzeczy niemożliwych. Tak, w sensie prawdopodobieństwo nie jest równe zero, że tak zażartuję. Natomiast czy będę adminem gdziekolwiek indziej niż na G B, na M C G B? Wątpię. Jeżeli M C G B wróci, to możliwe, że zostanę adminem youtuberem, ale czy wróci, to trzeba pytać Matiego. Tak naprawdę ja nie wiem, co Mati ma na myśli, bo kiedyś go o to pytałem, znaczy kiedyś, niedawno go o to pytałem i coś tam, coś tam mówił, że może, może, ale wiecie, to jest raczej takie może, ale raczej nie. Takie odniosłem wrażenie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i takie małe podsumowanie. Nie jestem adminem, bo po prostu nie mam czasu na grę, nie ma też M C G B, a nigdzie indziej nie chcę grać i się starać wbić do administracji, no bo to byłoby po prostu dla mnie zbyt czasochłonne. Czy to się może zmienić? Możliwe. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na razie skupiam się na Skyblocku. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie um, peqe śmierdzi, cokolwiek napiszcie. Dobra, teraz to już żartowałem. <laughs> Ale możecie tak napisać. Tak więc wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejny piątek. I jeszcze jedna ważna rzecz. Zostawiajcie koniecznie tematy do pogadania. Ja kilka tematów mam, które chciałbym omówić, żeby jak na live'a ktoś wbija typu e, dlaczego nie jesteś adminem? Albo e, peqe, coś tam, coś tam, co to było kiedyś? No to wtedy wiecie, odsyłam do filmiku, bam, nie? I mam od razu gotową odpo- odpowiedź. Nie muszę jakby komuś tłumaczyć wszystkiego dziesięć razy. No, tak więc dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Cześć!